Siema, to Asus. No i dzisiaj wam zaprezentuję nasz drugi serwer z bodzixem, czyli RoleyPlay. Będziemy mieć już dwa serwery, Survival i RoleyPlay. No to wam zaprezentuję Roleplaya. Pokażę, pokażę wam mapkę, no i parę rzeczy. No i tam parę rzeczy. Yy, dobra, tutaj są zasady. Yy, chyba są sami je przeczytacie, w sumie nie dużo. Yy, no. Okej. Yy, serwer RoleyPlay, no to to oczywiście serwer z działkami. No i yy, oczywiście yy, jeśli chcesz działkę, no to yy, poproś mnie albo bodzixa. No, yy, dobra. Yy, działki, wymiar działek to czternaście na czternaście. Yy, no, myślę chyba, że będzie, będzie można tam było mieć większe działki, ale zobaczymy. Na razie są, na razie są takie domki trzy. Mhm. No, tak wygląda to z góry. A tutaj jest nas, nasz sad drzewek. Zaraz wam go pokażę. Zaraz wam pokażę akurat tutaj górną część spawnu. Tutaj się znajdują sklepy. Oczywiście na razie są tylko... Właśnie, oczywiście na razie będzie, będzie więcej sklepów. Na razie są, na razie jest tylko pięć. Tak, pięć jest. Tutaj piszę, jak kupić albo sprzedać ten, jak założyć sklepik. Um, o, tutaj piszę, jak założyć sklepik. Dobra, pokażę wam, tutaj jest metoda woda. Na survivalu też jest, też jest. Um, no. Teraz wam pokażę ten sad drzewek. Sad drzewek zrobiliśmy po to, żeby nie trzeba szukać drzewek. O, i tutaj jest pełno drzewek. No. Aha, i prosimy was, jeśli jak znajdziecie ten ścinek drzewka, to bardzo was prosimy, żebyście sadzili sadzonki, jak zetniecie drzewko. Dobra.
To idziemy. Pokażę wam teraz. Hmm. No chyba to tyle. Aha, pokażę wam ile pluginów. Jest dosyć sporo. No, jak widać, jest sporo. No. Yy, ten, jeszcze wam powiem jakieś informacje. No to yy, na serwerze jest dwanaście slotów. Myślę, że powiększymy, jak będzie dużo ludzi grać. Yy, yy, poziom trudności to easy, to to roleplay. No, chyba, chyba tyle. No. Więc zapraszajcie znajomych, wbijajcie na serwer. No i oczywiście się na nim bawcie. No i ja więc z wami się żegnam. Bardzo serdecznie wszystkich zapraszam na serwer. No i nara.